Witam słuchaczy. Część druga. Przesłanie Hatorów. Przekraczanie przestrzeni i czasu. Śmierć i piąty wymiar. Kiedy przenosisz swoją tożsamość do piątego wymiaru, twoja osobista historia w tym życiu wydaje się snem. Dzieje się tak, ponieważ przekroczyłeś zmysłowe kotwice swojego wcielonego życia, a cała twoja historia i wszystkie historie tego wszechświata są doświadczane jak sen. W pewnych stanach głęboko poszerzonej świadomości tę senną naturę życia można doświadczyć bezpośrednio. Ale dla większości ludzi to doświadczenie pojawia się tylko poprzez przejście, które nazywasz śmiercią. Chcielibyśmy omówić dwa rodzaje śmierci. Pierwszy rodzaj śmierci to psychologiczna i duchowa metamorfoza, która zachodzi, gdy przechodzisz do rzeczywistości piątego wymiaru. Często może się to wydawać rodzajem śmierci, ponieważ znika twoja nawykowa orientacja na zmysłowe rzeczywistości twojego życia. Kim jesteś? Jaki jest sens twojego życia? Przejścia do rzeczywistości piątego i wyższych wymiarów mają głęboki wpływ na te fundamentalne pytania egzystencjalne. A więc tym z was, którzy to słuchają, którzy przechodzą do piątego wymiaru lub wyższego, mówimy, nie lękajcie się uczuć swojej śmierci. Twoje poczucie zbliżającej się śmierci może pojawić się w tobie w wyniku przejścia do rzeczywistości wyższego wymiaru, a nie jako zwiastun twojej fizycznej śmierci. Drugi rodzaj śmierci, o którym chcemy porozmawiać, to śmierć twojej rzeczywistości biologicznej. To jest twojego ciała fizycznego. Po ostatecznym zakończeniu procesu śmierci nie będziesz już otrzymywać bodźców zmysłowych ze swojego świata zewnętrznego, a twoje doświadczenie przestrzeni i czasu, tak jak je obecnie doświadczasz, zostanie zniszczone. Może to być dość dezorientujące, jeśli nie jesteś przygotowany. Może też być całkiem ekscytujące, jeśli zrozumiesz naturę tego, co się dzieje. Jeśli w pełni i całkowicie utożsamiasz się wyłącznie z organizmem biologicznym, moment twojej śmierci może być przerażający. Jeśli jednak zasmakowałeś już wolności rzeczywistości piątego wymiaru lub wyższego, twoje przejście przez śmierć będzie łatwiejsze.
Po zakończeniu swojej biologicznej śmierci z naszego doświadczenia i perspektywy będziesz miał do czynienia z trzema portalami. Pierwszy to tunel światła. Drugi to portal otwarty przez energetykę guru lub zbawiciela. A trzeci to portal lub tunel, który prowadzi w ciemność. Tunel światła jest generowany z rurki pranicznej, która biegnie przez środek twojego ciała, która biegnie od krocza do korony i jest kanałem podobnym do tunelu lub rurki. W momencie śmierci twoja świadomość porusza się w górę przez ten tunel, który otwiera się na inny wymiar świadomości. Poprzez twoją czakrę korony. Po drugiej stronie tego tunelu jest jasne światło i możesz poczuć, że jesteś na moście przecinającym strumień lub rzekę. Po drugiej stronie mostu będą osoby z twojego poprzedniego życia, życia, które właśnie zakończyłeś. Możesz wyczuć tych, którzy umarli przed tobą, w tym zwierzęta, które miałeś, ponieważ duchy zwierząt również mieszkają w tej dziedzinie. Jeśli istnieją niekompletne relacje lub problemy do rozwiązania z tymi osobami lub istotami, możesz odczuwać tęsknotę, aby wejść do tego światła, a robiąc to, ponownie wkroczysz w koło narodzin i śmierci i odrodzisz się, najprawdopodobniej na planecie Ziemia. Drugi portal jest tworzony z osobistej woli guru lub zbawiciela. Wejście przez ten portal doprowadzi cię do pola wibracyjnego guru lub zbawiciela, z którym masz głębokie osobiste połączenie. A dla tych z was na tej ścieżce wejście w ten wymiar świadomości będzie spełnieniem głębokiego pragnienia przebywania z tą istotą. Przestrzegamy tutaj, że wkroczysz do sfery określonej nie tylko przez ewolucyjne osiągnięcia twojego guru lub zbawiciela, ale także przez jego lub jej ograniczenia. Trzeci portal otwiera się w ciemność. Wejście do tego portalu prowadzi do pustki Twórcy, z którego powstają wszystkie rzeczy. Jeśli wybierzesz ten portal i przygotujesz się do radzenia sobie z tym poziomem wolności, będziesz mógł odkrywać inne wymiary tego kosmosu i poza nim, co oznacza stany istnienia, które przekraczają wszelkie zjawiska fizyczne. W tej sferze istnienia możesz zostać odkrywcą innych rzeczywistości według własnego uznania. Niektóre osoby mdleją w obliczu ogromu pustki. Pośpiesznie wybierają nową rzeczywistość, zamiast odpoczywać w potencjale wszystkich rzeczy.
Odnieśliśmy się do tego w poprzednim komunikacie zatytułowanym Stany przejściowe. Nie mamy osądu, do którego portalu wchodzisz poprzez zmianę wymiarową, którą nazywasz śmiercią. Uważamy jednak, że dobrze jest wiedzieć wcześniej, co cię czeka, abyś mógł przygotować się na wybory, których będziesz zmuszony dokonać po drugiej stronie ziemskiego doświadczenia. Śmierć nie jest zakończeniem. To zaledwie zakończenie jednej podróży w czasie i przestrzeni. Śmierć jest zwiastunem nowych potencjalnych rzeczywistości, które stworzysz poprzez wybory, których dokonałeś w swoim życiu, a także wybory, których dokonujesz w momencie śmierci. Skierujemy teraz naszą uwagę na prostą metodę treningu swojej świadomości, aby wejść do wyższych wymiarów i wejść w wolność swojej transcendentnej rzeczywistości, nieograniczonej ograniczeniami postrzeganej przestrzeni i czasu. Ta metoda opiera się na zastosowaniu prostej medytacji dźwiękowej w celu zbadania wolności świadomości, która pojawia się, gdy przenosisz swoją tożsamość na wyższe wymiary. Kiedy eksperymentujesz z tym progiem świadomości, który nazywamy piątą perspektywą, ostrzegamy cię, abyś unikał pokusy eskapizmu. Oferujemy tę metodę, a nie sposób na ucieczkę od rzeczywistości waszej ucieleśnionej egzystencji, ale raczej jako środek do ulepszenia i wzbogacenia waszego doświadczenia życia poprzez udostępnienie wam piątego wymiaru i dalej. Wyższe rzeczywistości wymiarowe, nieskrępowane ograniczeniami postrzeganej przestrzeni i czasu, połączone z rzeczywistością waszej biologicznej egzystencji, tworzą potężny katalizator ewolucji wymiarowej i naszym zdaniem należy to raczej celebrować niż unikać. Dla tych z was, którzy to słuchają, którzy w rzeczywistości znajdują się u progu fizycznej śmierci, ta dźwiękowa medytacja może pomóc wam wejść w bardziej łaskawy fragment. Piąta perspektywa. Piąta perspektywa to po prostu uznanie, że nie jesteś ograniczony przestrzenią ani czasem. To foyer lub wejście do piątego wymiaru, a stamtąd również do wyższych wymiarów. To jest bezpośrednia percepcja, a nie tylko myśl lub idea. Jest to emocjonalne doświadczenie generowane przez aktywację zdolności prawej półkuli mózgowej do opanowania przestrzeni. Kiedy wchodzisz w rozszerzone poczucie przestronności poprzez bezpośrednie doświadczenie, następuje zmiana w świadomości. Stajesz się świadkiem sennej natury swojego życia, swojej historii i wszystkich otaczających cię zjawisk.
To poczucie wolności, transcendencja postrzeganej przestrzeni i czasu, może pozwolić Ci radzić sobie z realiami Twojego ucieleśnionego istnienia w bardziej kreatywny i pomysłowy sposób, dlatego też przekazujemy tę metodę. Jak ostrzegaliśmy wcześniej, nie ma to być forma eskapizmu. Ale w piątej perspektywie istnieje pokusa, do której musimy się jaśniej odnieść, zanim przejdziemy dalej. Kiedy wchodzisz w piątą perspektywę, która jest transcendencją postrzeganej przestrzeni i czasu, wszystko w Twoim życiu i otaczającym Cię świecie wydaje się senne. Jesteś oderwany od tego wszystkiego i może Ci się wydawać, że Twoje codzienne życie jest jak taniec, którym nie jesteś zainteresowany. Jeśli pozostaniesz w piątej perspektywie bez angażowania się w realia swojego wcielonego życia, wejdziesz w bańkę, ale jeśli chodzi o ewolucję wymiarową, nie odniesiesz korzyści z takiej ucieczki. Możemy sobie wyobrazić, że pozostanie w bańce piątej perspektywy byłoby najlepszym wyborem dla niektórych osób w bardzo rzadkich przypadkach. Ale dla większości osób piąta perspektywa jest najlepsza jako trampolina do głębszego wglądu i kreatywności. Kiedy będziesz pracować z medytacją dźwiękową, będziesz ćwiczyć swój mózg, umysł, aby wejść w piątą perspektywę. Przestrzenna natura wzorców dźwiękowych stworzy reakcję w Twoim mózgu, umyśle, ciele, która otworzy drzwi do piątej perspektywy i ostatecznie znajdziesz się w rozszerzonym stanie świadomości. Im więcej pracujesz z medytacją dźwiękową, tym silniejsza staje się ta umiejętność. Ostatecznie przechodzisz do miejsca, w którym możesz wejść w piątą perspektywę pośród swoich codziennych czynności i taki jest cel. Kiedy stajesz w obliczu trudnej sytuacji w swoim życiu i jesteś w stanie jednocześnie przebywać w piątej perspektywie, presja sytuacji maleje. Wynika to z faktu, że wasza świadomość jest mniej ograniczona okolicznościami. Masz, że tak powiem, małe pole manewru, a w ramach tej wewnętrznej wolności spontanicznie pojawią się w tobie nowe twórcze spostrzeżenia i umiejętności rozwiązywania problemów. Medytacja. Nazywamy tę medytację pomostem między światami.
Stymuluje stan psychiczny, który pozwala doświadczyć wolności piątej perspektywy. Sugerujemy, abyś słuchał tej medytacji dźwiękowej przez słuchawki lub wkładki douszne, aby informacje akustyczne były kierowane bardziej bezpośrednio do mózgu, bez obecności innych dźwięków w otoczeniu. Kiedy zaczynasz słuchać, po prostu przypominasz sobie uczucie, że jesteś otoczony ogromną przestrzenią. To uczucie, że jest się otoczonym przestrzenią, która aktywuje zdolności prawej półkuli mózgu. Myślenie o otaczaniu się dużą przestrzenią nie aktywuje tego potencjału. Musisz kinestetycznie czuć, że jesteś otoczony dużą przestrzenią. Jeśli jesteś zaawansowanym badaczem świadomości, możesz pogłębić to doświadczenie, wyczuwając, że nie ma bariery między przestrzenią zewnętrzną wokół ciebie a wewnętrzną przestrzenią twojego ciała. Innymi słowy, granica twojego ciała chwilowo znika i pozostaje tylko przestrzeń. Po prostu utrzymujesz ten stan umysłu, słuchając medytacji dźwiękowej. Kiedy twój umysł wędruje, przywracasz go do świadomości przestrzeni i dźwięków, które słyszysz. Po zakończeniu medytacji sugerujemy, abyś poświęcił kilka chwil na wyczucie tego, co się w tobie dzieje. Kiedy opanujesz umiejętność wejścia do piątej perspektywy za pomocą tej medytacji dźwiękowej, jesteś gotowy do ukończenia studiów i eksploracji, używając tej umiejętności w środku swojego życia. Połączenie ograniczeń twojego wcielonego życia z wolnością rzeczywistości wyższych wymiarów tworzy najciekawszy paradoks, a wchodząc w ten paradoks, znacznie przyspieszysz swoją ewolucję wymiarową. Hatorowie. Myśli i obserwacje Toma. Ta medytacja dźwiękowa, most między światami, trwa około 12 minut. Ale kiedy zaczynasz eksperymentować z metodą słuchania dźwięków podczas wchodzenia w piątą perspektywę, to jest poczucie przestronności, nie myśl, że musisz medytować nad tym dźwiękowym utworem przez cały czas jego trwania. Niektórzy ludzie stwierdzą, że kilka minut to wszystko, z czym mogą sobie poradzić, a jeśli jesteś jedną z tych osób, Powiedziałbym, aby po prostu powoli wydłużać czas zgodnie z Twoją strefą komfortu. Paradoksalnie niektórzy ludzie będą chcieli, aby medytacja dźwiękowa była dłuższa. Jeśli jesteś jedną z tych osób, po prostu naciskałbym przycisk powtarzania tak często, jak chcesz, do pewnego momentu. Jeśli przestaniesz robić rzeczy w swoim życiu, które muszą być zrobione, takie jak pranie i zmywanie, myślę, że być może przesadziłeś i będziesz musiał się trochę wycofać. Chodzi o równowagę. Link do tego pliku audio pojawia się na końcu moich komentarzy. Nie zaleca się słuchania tego fragmentu dźwiękowego lub eksperymentowania z piątą perspektywą w sytuacjach wymagających czujności, takich jak prowadzenie samochodu lub obsługiwanie maszyn, ponieważ połączenie tych dwóch elementów może odmienić umysł. Ci z Was, którzy słuchali The Elevatron, zauważą silne podobieństwa i sugeruję przeczytanie poprzedniego przesłania Hathorów, Eskalacja węzłów chaotycznych i demontaż rzeczywistości 3D. Aby zrozumieć, o co chodzi w tej podstawowej harmonii. Uwaga techniczna. Dla tych z Was, którzy są ciekawi technicznych różnic między dwiema medytacjami dźwiękowymi, Most między światami to rozszerzona wersja The Elevatron z wyprofilowanym korektorem, który wzmacnia jego z natury uspokajające efekty. Pracując z medytacją w różnych sytuacjach, czuję, że ten dźwiękowy kawałek jest całkiem skuteczny jako pomoc w osiągnięciu piątej perspektywy. Doświadczeni odkrywcy umysłu będą mogli dość łatwo wejść w piątą perspektywę. Jeśli dopiero zaczynasz odkrywać swoje wewnętrzne światy, piąta perspektywa może wydawać się nieco obca, ponieważ stoi w tak wyraźnym kontraście z codziennym postrzeganiem rzeczywistości przez większość ludzi. Ale piąta perspektywa to zasadniczo umiejętność mózgu, sposób na aktywację inteligencji przestrzennej prawej półkuli mózgu. I to za pośrednictwem prawej półkuli będziesz w stanie odkrywać ogrom przestrzeni wewnętrznej. Chociaż rezultatem tej umiejętności mózgu jest pozornie egzotyczny stan umysłu, jak każda inna umiejętność mózgu, można ją rozwinąć. Potrzeba tylko czasu i doświadczenia z tą metodą.
Za każdym razem, gdy będziesz pracować z medytacją dźwiękową, jak sugerują Hatorowie, będziesz budować nowe obwody neurologiczne w swoim mózgu, które ostatecznie pozwolą ci wejść do piątej perspektywy i przekroczyć przestrzeń i czas z prawdziwym mistrzostwem, nawet jeśli nigdy tego nie próbowałeś coś takiego wcześniej. Sekret tkwi w powtarzaniu. Most między światami. Link do medytacji znajduje się pod filmem. Koniec części drugiej i ostatniej. Dziękuję za wysłuchanie.